W środę 12 listopada wracamy do normalnego cyklu rozwiązywania quizów codziennie. <clears throat> Ja przychodzę do Was delikatnie chory, ale nie ma tragedii i nie ma, nie, nawet jeśli będzie mgła na mózgu, to powinienem i tak odpowiedzieć na jakieś pytania, nawet jeśli nie będą to pytania wszystkie. Dobrze, zaczynamy od Cinematrix. Mamy 9 tytułów filmowych do wpisania w krateczki i mamy 6 podpowiedzi, na bazie których musimy te filmy wymyślić. Niemal nie jest tak, że jest tylko jedna odpowiedź, może być kilka filmów do wyboru. Naszym pobocznym celem jest to, abyśmy znaleźli filmy hipstersko, jak najrzadziej wybierane przez pozostałych graczy. No i podpowiedzi są takie. Data premiery 2000 do 2010, 100 milionów dolarów, które film zarobił na całym świecie, tytuł, który ma dwa słowa, Kate Hudson, Jude Law i Ewan McGregor to nasi aktorzy i aktorki. Kate Hudson. No to robimy tak. How to Lose a Guy in 10 Days. I pewnie będzie bardzo popularne, oczywiście, że tak. Pytanie brzmi, czy znam trzy filmy z Kate Hudson. Zobaczmy You, Me and Dupree. <laughs> Okej, wyciągnąłem to z czapki, nie byłem pewien, czy zarobiło 100 milionów dolarów, ale okazało się, że tak. I teraz większy problem. Muszę wymyślić tytuł, który ma dwa słowa. A, wiem, dobra. I pewnie jak 70% innych zawodników wybiorę Almost Famous. <clears throat> Jude Law. Data premiery 2000 do 2010. Zróbmy remake filmu Alfie, który oryginalnie był z Michaelem Caine'em. To będzie The Holiday. I ciekaw jestem, czy Sky Captain zarobił na całym świecie 100 milionów dolarów. Przestrzeliłem. Myślałem, że chociaż do 100 milionów to tam się każdy film dokuluje, który jest trochę science fiction, ale jednak nie. I Ewan McGregor. Data premiery. Tu sobie wrzucimy od razu, powiedziałbym, ciekawszy wybór. O, 5% całkiem nieźle. Young Adam. 100 milionów dolarów na całym świecie. No wiemy, gdzie cię wstawić, ale chcę wybrać Ghostwriter. Kurde, czy to był bardziej The Ghostwriter, czy po prostu Ghostwriter to nie jest ten film. No dobra, 2000-2010. Atak klonów. No dobra, powinno być dużo lepiej. O, okej, streaki zaczynają liczyć i pokazują, jak często. No dobra, dobra, fajnie.
Tak, utalentowany pan Ripley oczywiście. Najrzadsze propozycje, co znam. Kate Hudson, nie wiedziałem, że grała tutaj. Hugo. Może, ale nie wymyśliłbym tego na pewno. Ewan McGregor był w Aniołach i Demonach. Ciekawe. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Jakiś taki fantasy, mam wrażenie trochę. Zobaczmy Koralinę, mimo że wydaje mi się, że była dosyć niedawno. No ale jest ten, nie? Jest animowany. Myślę o Pinocchio Guillermo del Toro. Ale nie rozpoznaję potworków. <clears throat> O to jest, to wydaje mi się, że to jest Nine, tylko nowa, o właśnie, w ten sposób miałem to zapisać. Box Office Game, 2010 rok, 20 sierpnia, 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy dane o tym, ile zarobiły pieniędzy i kupujemy podpowiedzi, żeby znaleźć tytuły. Sylvester Stallone reżyseruje film w 2010 roku, to musi być The Expendables, tylko jeszcze nie wiem które. O, wystarczyło, że pierwsze. Jak na koncept i zawodników, którzy są w tym filmie, jest to słaby film i szkoda. Bardzo, bardzo przykro z tego powodu. Jen Prosky gra, ojej. I Matt Lanter. Niektóre opowieści po prostu nie odejdą. Aaron Seltzer i Jason Friedberg. Zobaczmy Prince Caspian. Dawn Treader. Nie, dobra. Komedia fantasy. Non-Vampire Teen. Czy to jest Hotel Transylwania? Ale przecież Hotel Transylwania, jeśli już to... Nie wiem, jaki to jest film, bo już szczerze mówiąc. Vampire Suck. <laughs> O Jezu, zrobili parodię Twilight? Nie wiem, nie jest potrzebna parodia od Twilight, uważam. Daj sobie żyć. Julia Roberts i Javier Bardem. Eat, Pray, Love. Dwa zostały nam. Warner Brothers reżyseruje Eric White. I mamy Shad Moss, Brandon T. Jackson i Naturi Naughton grają. <sighs> Zwycięstwo to początek, tylko początek, ale przeżycie.
Lottery Ticket, ok. Sony Pictures. <laughs> Najlepsi policjanci w Nowym Jorku byli zajęci. Will Ferrell i Mark Wahlberg. Naprawdę <laughs> uważam, że z tych McKaya komedii to wiem, że raczej Step Brothers są uznawane za tę najlepszą, ale ja mam soft spot dla The Other Guys, które trafiło w moje poczucie humoru. Dobra, ja widzę, że coś tutaj się dzieje niedobrego, może spróbujemy wrócić za chwilę. Więc przejdziemy na razie do Cine to Nerdle. Chyba że nie mam internetu i muszę chwilę poczekać. Dobra, ok. A teraz spróbujmy tu jeszcze raz The Other Guys. Pięknie. Ok, Cine to Nerdle mamy 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Te podpowiedzi, mam nadzieję, za chwilę się pokażą. Będziemy przekładać je z miejsca na miejsce. <laughs> Widzę, że faktycznie coś mój net próbuje mi powiedzieć. Ok. Critical. Mamy trzeci quiz Cine to Nerdle, który opiera się na tym, że mamy recenzję użytkowników serwisu Letterboxd i na ich podstawie próbujemy zgadnąć, jaki jest tytuł filmu. Wygrywasz, przegrywasz, nie ma znaczenia. Moglibyśmy osiągnąć pokój na świecie, gdybyśmy wszyscy słuchali Forresta Gumpa. Dobra, będę tak skakał pomiędzy, no po prostu mi załaduj. Dobra, i mamy jeszcze raz, wracamy. 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych. Przekładamy je tak, żeby grały, żeby były w jednym rzędzie albo kolumnie. Już widzę, że jest potrzebny mi Bond, a konkretnie No Time to Die. Florence Pugh, Skarsgård, Chalamet, Léa Seydoux i Dave Bautista i Josh Brolin, czyli Marvel. O, Coris, nie? Okej, <laughs> dobra. Będzie Fargo. A, Zendaya i Rebecca Ferguson. A nie, przepraszam, to jest Duna. I teraz ostatni film musi być w przeciwnym kierunku do reszty, wykorzystując już wykorzystane wcześniej podpowiedzi. Ale chcę zrobić Wesa Andersona, French Dispatch. Dokładnie tak. I teraz mamy 16 tytułów filmowych i 5 motywów, które łączą po 4 z tych filmów.
<clears throat> Ok, Pearl Harbor, Trap, Lucky Number Slevin, Lucky Number Slevin. To wszystko zawiera Josha Hartnetta. Te Black Dahlia trochę strzelałem, ale tak miałem wrażenie, że to jest jedyne nazwisko, które kojarzę oprócz reżysera Briana De Palmy. Lincoln, My Left Foot i There Will Be Blood to jest oczywiście Daniel Day-Lewis. <coughs> Później mamy Jacka Nicholsona i Danny'ego DeVito, którzy grają kogo? O, myślałem, że właśnie coś w stylu seryjny morderca albo coś w tym stylu, ale chyba jednak nie. No zobaczymy. A, grają okropnego ojca, dobra. <laughs> Nie wiem, czy zgodziłbym się w przypadku Josha Hartnetta, bo jednak jest ze swoją córką na koncercie i córka nie. <laughs> W sensie nie wszystkie zachowania, które on wykonuje, są aż takie tragiczne, bo tutaj There Will Be Blood, The Shining i Matylda, oczywiście to się wszystko zgadza, ale na ich tle Josh Hartnett, pomimo faktu, że jest seryjnym mordercą, to nie prezentuje się aż tak źle jako ojciec. Okej. Przyprowadźcie inaczej. Wróćmy do filmów, które kończą się od razu po rozwiązaniu problemu i zarąbistą zatrzymaną klatką, zamrożoną klatką. Mamy Breakfast Club. Następną. Czy ktokolwiek rozumie zasady tego dziwnego turnieju? Rat Race to nie będzie. Ale nie wiem jeszcze, o jaki turniej chodzi. Dobra. Jaki turniej? A, okej. Pewnie chodziło, że gdybyśmy wszyscy słuchali do pana Miyagiego. Dobra, i mamy teraz tak. Mamy 9 słów, które musimy znaleźć w opisach fabuły filmów. Wpisujemy filmy tutaj. Mamy 7 prób na znalezienie tego. I słowa są następujące. Dziennik, ziemia, eksplozja, ogród, mapa, zrezygnować, rakieta, sztorm, burza i woda. Synonimy też mogą się liczyć. <clears throat> Journey to the Center of the Earth.
No i pięknie, cztery słowa, co daje nam taki leeway tutaj trochę na wybór, na przykład nie będę próbował więcej niż jedno, ale nie wiem, jak mi to pójdzie. Rakieta. Zobaczmy Interstellar. Ogród i mapa. The Shining. Secret Garden. Tak, teraz już będę <clears throat> szukał przede wszystkim słowami. <laughs> Secret Garden, który oryginalnie wyreżyserowała <clears throat> Agnieszka Holland. Mapa. Gdzie może być mapa? Może być mapa na przykład w National Treasure. Come on, no nie mówcie mi, że w tym filmie nie ma mapy. Lost City of Z. Eksplozja i mapa mi są potrzebne. Indiana Jones. Czemu nie? Last Crusade niech będzie. Okay, eksplozji nie było może. The Martian, ok. I ostatni quiz mamy <clears throat> wybrać film na plakacie, do którego jest piosenka. Eye of the Tiger zespołu Survivor, z Rocky, My Heart Will Go On z Titanic, The Morning After by René Armand. Nie mam pojęcia, wrócimy do tego. Fight the Power by Public Enemy. Do the Right Thing. A Whole New World jest oczywiście z Aladyna. Let It Go to wiedzą wszyscy rodzice, ale nie tylko, że jest z Frozen. I've Had the Time of My Life będzie Dirty Dancing. <clears throat> As Time Goes By jest w Casablance. We Don't Need Another Hero będzie Mad Max, bo Tina Turner wystąpiła w Beyond Thunderdome, czyli trzecim Mad Maxie. What Was I Made For jest w Barbie. Let's Hear It for the Boy. <sighs> Nie wiem. Up Where We Belong. Officer and Gentleman. Bohemian Rhapsody jest. Wayne's World, no nie jest to piosenka do tego filmu, ale została wykorzystana w filmie. The Heat is On. Que Sera Sera. Okay, Que Sera Sera może The Man Who Knew Too Much, The Morning After może będzie Poseidon Adventure i Let's Hear It for the Boy Footloose. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!